dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Hej, wiecie, że Krzysiek Markowski wykupił połowę udziału w pubie u Oskara? Taki plus, że nie będzie u nas disco polo, ale pewnie widzieliście to, co nagrała mi Sara. Całą noc mi się to śniło. Od teraz jestem jakby twoją szefową, więc uważaj. No, po czymś takim to nie spodziewam się dobrej atmosfery w pracy.
Sara czuje się już niemal właścicielką pubu, odkąd przekonała Krzyśka, by wykupił udziały i uczynił ją menadżerką. Nie podoba się to Oskarowi, bo uważa, że dziewczyna zbyt się tu rządzi.
Oj, no proszę, zrób mi kawkę, no. Yy, chodź, muszę ci pokazać. Mam taki pomysł na pub.
O nie, sorry, jeżeli chodzi o nowy pomysł na pub, to ja dziękuję. Już jeden wczoraj Wiochmen Disco Polo wypróbował mi zmieniać knajpę, więc dzięki.
Oskar, to nie jest żadne gówno, tylko naprawdę bardzo przyszłościowy pomysł. Właśnie dlatego się spóźniłam. Byłam na spotkaniu. Na którym...
Czekaj, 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 czekaj. Byłaś na spotkaniu w sprawie pubu beze mnie?
Oj, no tak, Krzysiek się zgodził, a ja już nie miałam czasu, żeby jakkolwiek dać ci znać.
Ha.
Aha.
I nie udało ci się nawet zadzwonić.
Możesz zająć się sprzątaniem. E, ale wyobraź to sobie. Amerykański addiction.
Co?
Burgery, flipery, zupełnie nowy klimat.
A ty, że niby jak w Hollywood?
Czekaj, czekaj, skąd, skąd ten pomysł w ogóle?
Takie, takie klimaty.
Co to ma być?
Melka, słyszałaś coś dla ciebie?
No, tylko ciekawe, jakby to miało wyglądać.
No właśnie tutaj wszystko jest. Siedzieliśmy nad tym z Krzyśkiem całą noc. Zobacz, to jest y, plan, y, to jest umowa y, wynajęcia fliperu.
Aha. Czekaj, stop. Podpisałaś umowę beze mnie? Sama?
Nie no, ty też musisz na nie złożyć swój podpis, ale wyobraź to sobie, zupełnie inny wystrój, outfity.
Ty stary i kelnereczki popylają w takich szorcikach. Mm, takie miniweczki.
Dobra, amerykańskie klimaty okej, ale ja w szortach latać nie będę.
A w miniówce możesz latać, zresztą nikt ci nie każe tutaj pracować. O, przepraszam. Halo, cześć Magda.
Stary, to nawet spoko wygląda, jak tak ci powiem.
Chodźcie na chwilę. Chodźcie. Chłopcy, czy tylko ja mam wrażenie, że tutaj ktoś chce przejąć władzę?
No i to Amelcia świrujesz, bo byś musiała w szortach chodzić, a teraz, teraz wyglądasz, jakbyś bez kiecki była.
Jezu, Irek, wiesz co, głupi jesteś.
Weź afery nie kręć.
No, Oskar, pozwolisz jej tutaj tak sobie rządzić?
Ale bez historii, ona się nie rządzi, tylko proponuje pewne rozwiązania. Jakieś propozycje.
No i to, i to propozycje, kurde, flipery, bajery, wyobraźcie sobie, kelnerki w szortach na rolkach, pi, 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 drineczki roznoszą, no to, to, ale to o to chodzi.
Dobra, stary, ty się już tak nie napalaj na te shorty i rolki, bo pamiętaj, że też tu pracujesz, jakoś cię nie widzę w shortach i <laughs> rolkach.
Mówię wam, będą z tego kłopoty.
Cześć! O, to nasza nowa pracownica.
No cześć, super, tylko nie zatrudniałem nowej barmanki.
No ale Magda wejdzie na bar za mnie.
No, czy ty się zwalniasz?
Nie, geniuszu, po prostu mam ważniejsze rzeczy do robienia niż stanie za barem, więc Magda to zrobi za mnie.
No właśnie, a wy co tak stoicie? Może się ze mną przywitacie?
Dobrze, to może wrócimy do pracy. Sara, możesz ze mną na chwilę?
Mhm.
Magda, to chodź na zaplecze, ja ci powiem co i jak, pokażę.
Siadaj tam. Powiedz mi jedną rzecz, co to?
Boże, no nie chciałam ci zezłościć, nie wkurzaj się na mnie.
No i spoko, tylko z tego co pamiętam, to ja tutaj jestem szefem, a Krzysiek jest współwłaścicielem, a nie ty.
Krzysiek dał mi wolną rękę, więc od teraz działamy wspólnie. Masz z tym jakiś problem?
<laughs> Nie, problem mam wyłącznie z tym, że podejmujesz decyzje za moimi plecami i zatrudniasz ludzi bez mojej zgody. Co to ma być?
Ty, no dobra, Oski, no to są tylko pomysły, wyluzuj. A Magda nam przyciągnie naprawdę kupę klientów.
No dobra, spoko, niech sobie Magda... Dobra, Magda może zostać tak na, nie wiem, dzień próbny czy coś. Mi chodzi o to, że tutaj pracujemy za, razem, rozumiesz? Ja też stoję za barem, yy, pomagam, noszę rzeczy, a nie stawiam siebie na jakiejś wysokości.
Okej. A jak ci się podobają pomysły?
Super.
Jak American Addiction?
Spoko są, tylko to jeszcze musimy jakoś przegadać.
Okej. To co, partnerze? Zgoda?
Zgoda, spoko. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne po tej rozmowie. Ej, no co, wracamy do pracy!
Kasia zatrudniła w hotelu Rafała, bo chce mu pomóc po tym, jak stracił pole i food trucka. Jednak jej mama jest niezadowolona, że dziewczyna wciąż nie może uwolnić się od niezaradnego byłego męża.
No a widzisz, widzisz, wszystko przez Rafała.
Co, oblałam się kawą przez Rafała?
Tak, bo jesteś ciągle podminowana.
Mamo, proszę cię, daj już spokój, idę się przebrać.
Kasia, to jest podświadome. Ty o tym nie wiesz, ale ja przecież to widzę.
Ale co widzisz, mamo?
No ile razy masz styczność z Rafałem, to jesteś tak nerwowa, jak wtedy, kiedy byliście ze sobą, no.
Mamo!
Kaśka, no.
Słuchaj, kocham cię nad życie, ale ty czasami gadasz takie głupoty, że to się w głowie nie mieści.
Dziecko, ja wiem, co ja mówię. Rafał nie powinien pracować w hotelu, bo on się kompletnie do tego nie nadaje. A poza tym to ciebie ośmieszy.
Dobrze, ale skończmy już temat, dobrze?
Mhm. A powiedz mi, co to w ogóle za pomysł, żeby mu pomagać? Co się takiego stało?
Mamo, no przyjaźnimy się. Była okazja, żeby pomóc, no to po prostu pomogłam.
No i to był właśnie błąd. Żyliście osobnym życiem i było okej. A odkąd się pojawił Rafał z powrotem, to ciągle jest napięta sytuacja.
Dzień dobry.
Rafał pracuje w hotelu dopiero drugi dzień i niespecjalnie sobie radzi.
Hej, dobrze, że już jesteś. Bo ten nowy Rafał chyba nie za bardzo może się odnaleźć.
Co ty gadasz, co się dzieje?
No było już kilka skarg od gości.
Tak? Dobra, ja się tym zajmę, dzięki.
Okej.
Ale przepraszam, no nie mamy kawy. Mogę zaproponować wodę, sok, herbatę, ale kawy niestety nie ma.
Niech będzie herbata. Ale to jest jakaś paranoja, żeby w porządnym hotelu kawy nie można było się napić.
Dobrze, czyli zestaw drugi i herbata. Dziękuję.
Rafał, co się dzieje? Naprawdę nie ma kawy?
Nie no, jest, tylko chyba zepsułem ekspres.
O, dobra, zanieś zamówienie do kuchni, ja się tym zajmę.
Jajecznica. Raz. Jak?
Cholera, no chyba serio się zepsuł. E, dobra, przeproś gości, powiedz, że to jeszcze chwilę potrwa. E, jak pójdziesz e, do restauracji, tam ci Agata zrobi nową kawę.
Czeka już pięć minut na ciebie.
O jasne, już biorę.
Co ty, no przecież to jest zimne, chcesz tak podawać danie?
No, wystygło, bo nie przyszedł, no co?
Słuchaj, zrób nowe, nie będziemy czegoś takiego dawać gościom.
No, no świetnie, a ile razy mam robić ten sam zestaw? Możesz mi powiedzieć?
Słuchaj, Rafał jest w pracy dopiero drugi dzień, on się uczy. E, jest już konserwator?
Mówili, że przyszedł, a co się stało?
Ekspres się zepsuł, trzeba mu to zgłosić.
Eee, przepraszam bardzo, jajecznica zaraz będzie.
Ale my nie zamawialiśmy jajecznicy, chcieliśmy śniadanie francuskie.
Eee, przepraszam, to zaszła pomyłka w zamówieniu w takim razie.
Znowu? Przecież wcześniej pan nam przyniósł jajko i bekon.
No, no wiem, no przepraszam, to ja w takim razie jeszcze raz zamówię.
Przepraszam państwa najmocniej, ale śniadanie będzie na koszt firmy. Kolega jest dopiero drugi dzień w pracy i jeszcze się uczy.
Mm, Super, tylko my naprawdę jesteśmy głodni.
Wiem, przepraszam jeszcze raz. Za chwilę ktoś przyniesie państwa śniadanie. Mamo?
O, cześć, córeczko.
A co ty tu robisz?
A no co? No odprowadziłam, wiesz, Juleczkę do przedszkola, więc pomyślałam sobie, że wpadę na kawę, może coś nawet zjem.
Akurat tutaj, tak?
No dlaczego nie? Przecież mówiłaś mi, że tutaj macie cudowną kawę i wspaniałą obsługę.
No błagam cię, co ty znowu kombinujesz, co?
No Kasia, proszę cię, to czy ja nie mogę jak normalny człowiek wejść z ulicy do restauracji?
Dzień dobry, pani tutaj?
Dzień dobry. Zrób mi y, białą kawę z syropem waniliowym. Y, tak na początek. Aha, proszę, odnieś to do szatni. No i idź.
Wiesz co, mamo, ja mam naprawdę masę roboty, a ty jak zwykle musisz mi przeszkadzać w najgorszym momencie.
Przestań ty w końcu narzekać, no. Jezu, co za dziecko.
Fajnie, że będziemy razem pracowały, co?
Sara zatrudniła w pubie nową barmankę, Magdę Wolską. Nikt za nią nie przepada, bo dziewczyna w liceum wszystkim dokuczała. Jednak bardzo lubią się z Sarą i ta uznała, że Magda będzie świetną barmanką.
Tak? No to gratulacje. No co, dalej handlujesz dragami?
A co, zainteresowana? Już nie jesteś taka święta?
Magda, weź się odczep od Melki, zejdź z niej, naprawdę.
A ty co, pan wielki obrońca? Słyszałam, jak opiekowałeś się dziewczyną Seby Szumca, no powiem ci, grubo stary.
Przyszłaś tutaj wszystkich wkurzać?
Nie, ale wiesz, to taki miły bonus.
Przepraszam, czy możemy coś zamówić?
Jasne.
Tak, jak najbardziej, przepraszam. E, Irek, Magda, wy się zajmiecie klientami, Mela, ty stań na zmywak.
Ale dlaczego ja?
No bo nie możecie wszyscy stać przy barze, musi być jakiś podział obowiązków.
No to niech Magda zmywa, bo jest nowa.
Magda obsługuje klientów.
E, jasne, co podać?
Poprosimy dwa piwa.
Słuchaj, nie będziesz mnie rozstawiać po kątach.
Nie?
Za kogo ty się uważasz?
Za twoją szefową, więc albo staniesz na zmywak, albo możesz wracać do domu.
Jesteś bezczelna.
A ty jesteś właśnie zwolniona, do widzenia.
Oskar!
Co jest?
Sara mnie właśnie zwolniła, proszę zrób coś, bo jej odbija.
No kurde, bez jaj. Wyrzuciłaś Melę, co?
Tak, y, nie słuchała moich poleceń, a potem mnie obraziła, więc tak, wyrzuciłam Melę.
E, to prawda, słyszałam.
Dobra, milcz, okej? A co do Meli, zapamiętaj sobie jedną rzecz, że prędzej ja wyrzucę ciebie, niż ty Melanie, rozumiesz mnie?
<laughs> Ale przecież ja mam tyle samo udziału w tym pubie, co ty, nie możesz mnie wyrzucić.
<laughs> Czekaj, przepraszam bardzo, ty masz udziały czy Krzysiek?
Wychodzi na to samo. Ale nie zdziwię się, więc uważaj, jeśli to ja zwolnię ciebie, a nie ty mnie.
No, Widziałeś to? To jest niewiarygodne, co to w ogóle ma być?
Z cyklu Dobre rady wujka Irka. Panowie, kobieta wyrzucona z łóżka jest jak odbezpieczony granat. Tylko czekać, aż pierdyknie.
Stary, co ty tam pierniczysz?
Oski, nie pierniczę, tylko prawdę mówię. Co ty, to jest jasne jak słońce, że Sara ci rozpiernicza pub, cały ten ambaras robi, żeby się odegrać.
Dobra, przestań pieprzyć, dobra?
Ale chcę się...
Zostaw to!
Rafał stara się jak może, żeby udowodnić, że może być kelnerem w hotelu. Jednak wciąż słabo mu idzie. Kasia wierzy w byłego męża, w przeciwieństwie do jej mamy, która ma zamiar pokazać córce, że niepotrzebnie pomaga Rafałowi, bo chłopak do niczego się nie nadaje.
Przepraszam, czy mogę prosić menu? Bo chyba wydajecie już obiady.
Tak? Tak, tak, oczywiście.
E, no, halo, kartę powinieneś mi otworzyć na pierwszej stronie, no.
Mamo.
I zabierz właśnie tą filiżankę już.
Mamo, czy ty możesz dać mu święty spokój? Nie widzisz, że chłopak nie wie, gdzie ma ręce wsadzić? Tak, mogę cię na chwilę prosić?
Przecież ja chcę być traktowana normalnie jak każdy tutaj gość.
Problem. Widzisz, co się tutaj dzieje, czy nie widzisz? Tak, już widzę.
E, ta terrina, terrina. E, z jakich ryb jest ta terrina?
Eee, no, pójdę zapytać się w kuchni, dobrze?
No to ty nie wiesz, to jak ty to odpowiadasz gościom? No a wiesz w ogóle, co to jest ta terrina?
No tak, da, danie z ryb.
No to, ale oświecenie, danie z ryb, danie z ryb. No ale pytam się, jak jest przygotowywana?
No o co pani chodzi? No, siedzi pani od godziny i ciągle marudzi, tak? Chce mi pani zdenerwować?
No pięknie, pięknie traktujesz tu tutaj gości.
Już nie mam do pani siły.
Idź do kuchni i zapytaj się, z jakich składników jest zrobiona ta terrina, na wypadek, gdyby mogła się uczulić.
Mógłbym, ale przecież pani nie ma alergii.
Ale mogłabym mieć, tak?
Proszę Państwa, ale my nie możemy Państwu zwrócić tej zaliczki, no ponieważ to nie wyszło z naszej winy, że Państwo tak sobie zabukowali termin.
Przepraszam bardzo, Kasia, chodź, musimy porozmawiać.
Przepraszam, zajmij się Państwem. Co się dzieje?
Słuchaj, no ja nie daję rady. Twoja matka, no wszystkiego się czepia, no czego nie zrobię?
Rafał, uspokój się po pierwsze i nie daj się jej wyprowadzić z równowagi, bo jej tylko o to chodzi.
No to już za późno, ale słuchaj, ona ma rację. Ja jestem beznadziejny.
Rafał, przestań. Każdy na początku popełnia błędy. No, grunt to to, że się starasz.
Kasia, Kasia, nie nadaję do tej pracy.
Przestań, no co ty wygadujesz?
Słuchaj, no ja myślę o Poli, jestem <laughs> rozkojarzony. No jeszcze twoja mama, no wszystkiego się czepia.
Rafi, zobaczysz, będzie dobrze, a ja pogadam z mamą. No.
Nie no.
Kaśka!
Przepraszam. Chodź tu, musimy porozmawiać.
Tak, mamo, świetnie, bo ja też muszę z tobą porozmawiać, wiesz?
Tak, tak szybko wyjdź. No, moja droga, teraz to ja już wszystko rozumiem.
A co takiego rozumiesz?
Rafał jest beznadziejnym kelnerem, ośmiesza cię, ale ty absolutnie nic z tym nie robisz.
Mamo, bo on się uczy, rozumiesz? A poza tym...
Nie, nie, nic nie robisz z tym, bo chcesz go trzymać blisko siebie.
Co takiego?
Tak, Kaśka, ja wiem, jak się to odbywa, wiesz? Teraz mu niby pomagasz, później będziecie się z sobą spotykać częściej, aż w końcu powiesz mi, że chcecie być razem.
Mamo, co ty wygadujesz? Czy ty zwariowałaś?
Tak, ja widziałam, Kaśka, jak się do siebie zbliżacie, wiesz? I powiesz mi zaraz, że chcecie być razem. Nie, ja po prostu, nie, Kaśka, ja, ja zwariuję się w ogóle, absolutnie na to nie zgadzam.
Ale mamo, no co ty, oszalałaś?
Magda! Weź tam pozmywaj, okej?
Sara przyprowadziła do pubu Krzyśka, żeby porozmawiał z Oskarem i uświadomił mu, że powinien teraz liczyć się z jej zdaniem. Jednak Oskar jest wściekły, bo ma już dość rządzenia Sary.
Oski, co tu się dzieje?
Stary, co się dzieje? Twoja laska dostaje jakieś korby i sobie wyobraża, że jest właścicielką pubu. To się dzieje. Myślisz, że to jest normalne?
Słuchaj, nie można by tego jakoś tak zrobić, żeby ona myślała, że rządzi, a wy byście robili swoje.
Stary, co ty pieprzysz? Posłuchaj sam siebie. Jesteś, jesteś poważnym gościem, tak? Którym na co dzień obraca milionami. I dajesz w tym momencie sobą manipulować jakiejś dziewczynie?
Ty sobie nie wyobrażasz, jaka ta laska jest dla...
Krzysiek, to jest poważne?
Jak myślisz, że cały ten pub ma niemal na własność, to Krzysiek pojęcia nie ma.
Ale Krzysiek, co ty pieprzysz? Ta laska jej w tym momencie odbiło. Ona zwalnia mi ludzi tutaj z pracy. Podpisuje jakieś umowy, rozumiesz?
Przecież jej przejdzie, to jest takie chwilowe.
Przejdzie jej? Krzysiek, weź, zbierz się i znajdź swoje jaja, tak? To jest taka moja przyjacielska rada. I przestań dawać sobą manipulować i robić sobie wodę z mózgu, okej? Możesz to dla mnie zrobić, chodźmy.
<clears throat> Kochanie, porozmawialiśmy z Oskarem i mamy parę rzeczy do ustalenia.
To znaczy?
To znaczy, że musisz przestać się tu rządzić i masz wszystkie decyzje konsultować ze mną.
Co?
No tak, reprezentujesz mnie w barze, to jest jasne, ale to jest nadal pub Oskara. I on ma tutaj ostateczne zdanie.
To przepraszam. Jaka jest teraz moja rola w tym pubie?
Po prostu współpracuj. Rozmawiaj z nami. I tylko tyle.
O.
Super. Gratulacje, Krzysztof. Wystarczyło im pięć minut, żeby ciebie zmanipulowali.
Sara, poczekaj chwilę, poczekaj.
Szapoba!
Krzychu!
Krzychu, nie, ja muszę z nią porozmawiać.
Zaczekaj, posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Weź nie leć za tą laską jak jakiś pies za kiełbasą.
Krzychu, słuchaj, Irek ma rację, mówiłem ci to samo.
O, daję ochłonąć. Daję ochłonąć.
Spokojnie.
Dobra, dobra, wiem,
Spoko...
Ona ma, tobą
wiem.
Spokojnie, stary.
manipuluje, nie widzisz tego?
Spokojnie, okej, jak facet.
Ale jednak z nią porozmawiam.
Jak facet.
Ja pierniczę.
Party osiu. No będzie, dostanie swoje.
Oski, dobra robota.
Co?
Dziękuję, że stanąłeś w mojej obronie.
No, <laughs> proszę bardzo.
Kasia?
Poczekaj.
Kasia uważa, że jej matka znów przesadza, wmawiając jej, że kiedyś może chcieć wrócić do męża. Chce Rafałowi po prostu pomóc, bo wie, w jak trudnej teraz jest sytuacji.
I powiedziała mi, że no o robocie. I jakiś jej znajomy dał jej znać o prowadzenie wycieczek po Wieliczce.
No dobra, ale co ci dokładnie powiedziała?
No, robiłbym w końcu to, wiesz, na czym się znam, no i cztery koła miesięcznie.
Wow, no to nieźle.
No, słuchaj, to, to całe kelnerowanie, no nie jest do końca dla mnie, wiesz, ja jakoś nie czuję tego.
Dobra, Rafi, ale nie podejmuj na razie, dobra, żadnej decyzji, dopóki ja się nie dowiem, co mama kombinuje.
Ale ona nic nie kombinuje, dała mi numer do tego kolesia, zadzwoniłem i on to wszystko potwierdził.
No dobra, dobra, ja się wszystkiego dowiem.
Nie no, słuchaj, Kasia, ale robiłbym coś, na czym się znam, no i nie czułbym się jak ostatnia ofiara losu.
Ale Rafi, ty się nie możesz do końca życia, nie wiem, zamartwiać decyzją Poli. No co ty?
No wiem, no. Słuchaj, ja muszę lecieć do sklepu, podziękuj mamie, dobra?
Dobra, ale na razie jeszcze nic nie rób, dobra?
Dzięki, pa.
Dopóki ja się wszystkiego nie dowiem.
Dobrze. Pa.
Pa.
Poczekaj, Juleczka.
O, dzień dobry, panie Mariuszu. Cześć, mamo.
Ale fajnie, nie? To fajnie.
Hej, Myszko.
Cześć, Kasieńko, cześć. Czekaj, zrobić tą kawkę.
No już, już. Mamo, a czy ty możesz mi opowiedzieć coś więcej o tej pracy, którą zaproponowałaś Rafałowi?
E, tak? No co, praca jak praca. Jak Rafał do ciebie dzwonił, to chyba ci wszystko powiedział.
Nie, no wiesz co, no powiedział tylko tyle, że mm, to jest oprowadzanie wycieczek po Wieliczce. I wiesz, i cztery tysiące to jest naprawdę dużo. I wiesz, co jest dla mnie dziwne? To, że w Wieliczce zarabiają więcej niż w Krakowie.
Ojej, Kaśka, no skąd ja mogę wiedzieć, ile zarabiają w Krakowie, a ile w Wieliczce? No widziałam, pożal się Boże, to jego kelnerowanie.
Mamo, ty już daj spokój z tym jego kelnerowaniem, ja cię bardzo o to proszę.
Czekaj, weź to. No to chyba lepiej tak, żeby oprowadzał ludzi, niż psuł im jedzenie. Przynajmniej trochę się na tym zna.
Nie no wiesz co, no jak dla mnie pomysł jest naprawdę super, ale mamo, cztery koła to jest naprawdę dużo.
Oj, przestań, czepiasz się, Kaśka, ty zawsze się czepiasz.
A, dobra, ciebie niczego się nie dowiem.
Proszę cię bardzo.
Chodź, myszko. Chodź, idziemy umyć buźkę, bo mama się
Pokaż.
O, tu, widzisz tutaj.
zbrudziła.
Super. Naprawdę fajne to.
Anetka, mówiłem ci, że tego się nie da ukryć.
Da się, da się, ja to wszystko załatwiłam już.
Ja mimo wszystko uważam, że to jest po prostu szaleństwo.
Ty nie rozumiesz, że oni nie mogą sobą być? Zrozum mnie w końcu.
No ale skąd w ogóle pomysł, że ona chce do niego wrócić?
Bo ja widziałam ich dzisiaj, wiesz? Widziałam, jak się spoufalają z sobą. Po prostu za chwilę mi powie, że, wiesz, że y, będzie z nim spędzała więcej czasu, a za chwilę powie, że chce do niego wrócić, a ja na to nie mogę pozwolić.
Ale nawet jeśli, to przecież są dorośli ludzie.
Przestań, no co ty w ogóle wygadujesz, no? Nie ma takiej możliwości. Już ledwo się wykarskała z tego małżeństwa i drugi raz jej nie pozwolę na to, żeby popełniła ten błąd.
Kochanie, ale tysiąc złotych miesięcznie to jest naprawdę dużo pieniędzy. Jak długo zamierzasz mu dokładać do pensji?
Tyle, ile będzie trzeba.
Mamo, czy ja dobrze słyszę, ty chcesz po kryjomu dopłacać Rafałowi do pensji?
Tak? Yy, w...
Mamo, ja nie wrócę do Rafała nawet za milion lat, rozumiesz? Ja nie wiem, co ty sobie ubzdurałaś, ale nie ma nawet takiej opcji.
No ale ja przecież, ja przecież was dzisiaj, Kaśka, widziałam.
Ale co ty widziałaś? Rozmawialiśmy tylko.
Mhm.
Nie wiem, mamo, ja i Rafał to jest zamknięty rozdział, rozumiesz? Na zawsze.
Dobra, powiedz mi teraz szczerze, nie chcesz do niego wrócić?
Nie, mamo, oczywiście, że nie. Ja nie wiem, co się w tej twojej głowie uroiło. To przecież to jest jakaś paranoja. A, wiesz co?
Dzięki Bogu. Po prostu ulżyło.
Ty dzwoń do Rafała, bo biedny chłopak naprawdę się napalił na tą pracę.
Co?
Gdzie jest mój telefon? I zrobiłaś mu po prostu nadzieję, wiesz?
Dzwonić jeszcze będę do niego.
I bardzo mi jest go szkoda.
Ale...
Proszę, dzwoń teraz!
Ale ty, ty teraz mam dzwonić?
Tak, teraz!
Anetko, skoro Rafał się zdecydował, trzeba mu powiedzieć, jakie są prawdziwe warunki.
O, i bardzo panu dziękuję, że pan stanął po mojej stronie.
Bardzo proszę. Ja stoję tylko po stronie zdrowego rozsądku.
Wiesz, wiesz co, Mariusz? Proszę cię, no. Mhm.
Nawet pan nie wie, jak się cieszę, że chociaż raz, mamo, w tym domu ktoś stanął po mojej stronie. Bardzo dziękuję.
Patrzcie, jaka komitywa, no niewiarygodne.
Dzwoń, dzwoń.
A właśnie i owszem, owszem, zadzwonię. Jak ja już wiem, że ty nie chcesz do niego wrócić, to w tej intencji jestem w stanie zrobić wszystko.
No, to już, już.
O!
Cześć, biorę was wszystkich na świadków, że moja szalona mama wpadła na pomysł, żeby dopłacić Rafałowi tysiąc złotych do pensji tylko po to, żeby ze mną nie pracował, bo ubzdurała sobie, że do niego wrócę. Mamo, a może mnie faktycznie coś ciągnie do Rafała? No bo zobacz, ani nie mam swojego mieszkania, ani samochodu i chyba faktycznie moglibyśmy być razem.
Muszę odebrać dziecko. Julcia, zobacz, tygrysek lubisz? Lubisz tygryski?
Proszę pana, Kasia jest najlepszą mamą na świecie, nie możecie jej zabrać dziecka.
Ja wiem, naprawdę muszę. Muszę odebrać.
Proszę się zastanowić, przez siłą dziecka nie będziemy zabierać.
Proszę mi oddać dziecko. Proszę mi oddać dziecko.
Co pan zrobił?
Nie płacz, nie płacz, nie płacz, spokojnie, nie płacz, chodź.
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Proszę się uspokoić, proszę państwa, proszę o spokój!
Proszę zostać.
Wszystko będzie dobrze. Pomóżcie tej pani.
Kasia, bo sobie narobisz.
Proszę się uspokoić, wszystko będzie dobrze, dziecku nic się nie stanie.
Dajcie mi ją!
Spokojnie.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już do dorosłe życie. dziewiętnaście plus.